Obstawiaj z nami bez ryzyka na stronie twoja wygrana kropka p l.
I ważne, co będzie później. I ja już wiem, ale na, na razie niestety nie mogę tego powiedzieć, bo to może zaszkodzić mojemu interesowi. I to nie chodzi o czubek własnego nosa, tylko o moją rodzinę właśnie. Z czego bardzo się cieszę, że wreszcie stał się cud i mogę tak bardzo zmienić swoje życie dzięki, dzięki komu? Dzięki Nadii. No ale oczywiście to jest niedocenione, nie, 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 to jest... Szkoda gadać. Współczuję, naprawdę współczuję wszystkim tym dzieciaczkom z tego domu dziecka na Koszykowej. Współczuję, autentycznie współczuję. Marek nakarmiony, szczęśliwy, właśnie sobie chapnął. A ja dzisiaj może nagram krótki filmik na YouTubika, tak żebyście, żeby wam przybliżyć pewną sytuację, a później ją rozwinę, bo na razie nie mogę za, za bardzo e, opowiadać o tym domu na Koszykowej, ale powiem wam, jaki to mają bałagan i, i jakie konsekwencje będą ponosili za, swoje, za swoją nieodpowiedzialność i za swoje podejście wychowawcze, pseudowychowawcze do nie dzieci, tylko do akurat Nadii, czyli do młodzieży, która się tam znajdowała i, i dzieci też, bo tam każdy dzieciak jest traktowany tak samo. <laughs> Tak samo. No, ale to kto to może wiedzieć, że to jest wszystko zamknięte w czterech ścianach, a dzieci się boją, że im pod rygorem, pod, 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 pod restrykcją, pod, pod groźbą kar, że pozabierają im telefony, przepustki, wyjścia i siedzą cichutko te dzieciaki niestety. No. Źle na mnie trafili. <laughs> Źle na mnie trafili w każdym, w każdym sądzie walczyłem o prawdę, w każdym. Jeżeli byłem winny, przyznawałem się do winy normalnie, dobrowolnie, poddawałem się karze, jak byłem sam do sprawy, miałem do tego prawo, ale jak jestem niewinny i czegoś nie zrobiłem, to będę do końca walczył o prawdę. I to, i to nie jest tak, że ja sobie to wymyśliłem. Nie, ja jestem tego pewien, że oni będą pociągnięci do, do, do odpowiedzialności konsekwentnie. Będę do tego dążył i zrobię to, bo tutaj wchodziło w grę życie mojego dziecka. Bo gdyby ona była na tej Koszykowej, autentycznie ona mogłaby poronić. Mówię wam poważnie. Także całe szczęście, że jest teraz w tym mowie, opiekują się nią. Sama powiedziała, że jest tam dużo lepiej niż w tym domu na Koszykowej. I powiedziała, że... Nara. I powiedziała, że widocznie tak musiało być, to jest kolejna próba czasu i przynajmniej wie, że może na mnie polegać, bo do tej pory mało na kim mogła polegać. I to jest najgorsze w tym wszystkim, najbardziej smutne. Miłego wieczoru, najlepszego do jutra. A kochani, kto ma portfel U S D T, bo mi zasnął królewicz.